Ej, słuchaj, siema, mam mały taki problemik. Stoję koło twojego domu i koło w rowerze mi pękło i łańcuch mi spadł. Uwaliłem się cały w smarach. Mógłbyś mi pomóc wyjść?
A z kim ja rozmawiam?
No to ja, Paweł. No weź, ej, weź wyjść, bo no naprawdę, nie daję sobie rady.
Jaki Paweł?
Jak Paweł, jaki? No przecież mnie znasz, kumpel. Chodziliśmy razem na dupki. Na imprezie wczoraj byliśmy.
Co?
No na imprezie wczoraj byliśmy przecież. Nie pamiętasz?
Chłopie, co ty mówisz?
No jak? Co ja mówię, no. Kurwa, wąchałeś coś czy jak, no? Byliśmy wczoraj na imprezie.
Z kim ty byłeś na imprezie wczoraj, kolego?
No jak, no wczoraj byliśmy na imprezie, razem się bawiliśmy. No i dzisiaj, no akurat przyjechałem koło twojego domu i, no, i rower mi się zepsuł, koło mi pękło.
Koło czyjego domu? Koło czyjego domu?
No koło twojego domu, no i mówię, no koło jakiego domu, no.
Co dzwonisz? Bo to będzie pomyłka, bo
No pomożesz mi czy nie pomożesz, bo ja nie wiem.
Koło jakiego domu? A z kim ty rozmawiasz?
Jak z kim ja rozmawiam? No z tobą, ziomek.
No z kim? Z tobą to znaczy z kim?
No z tobą, no bawiliśmy się razem, nie pamiętam jak masz to imię, bo kurwa ciemno było. Nie mówił, nie przedstawiałeś się.
Synku, weź się rozłącz, dobra?
Ej, czym? No to chuj, po karetkę będę dzwonił, po policję, no bo po pomoc drogową, bo jakoś muszę pojechać do domu.
No proszę bardzo.
Ale powiem, że mi nie pomogłeś i chuj, pójdziesz siedzieć. Pójdziesz siedzieć jak nic. Pomożesz mi czy nie?
Paweł. No Paweł.
Ale przepraszam, z kim ja rozmawiam?
No z Pawłem.
Ale a gdzie pan chciał zadzwonić?
Do ciebie Paweł, to znaczy już teraz nie Paweł, nie wiem z kim ja tam rozmawiam, ale ja bym chciał po prostu pomocy, bo koło mi w rowerze pękło i łańcuch mi spadł i nie mogę założyć po prostu, a stoję koło domu.
Ale ty się chyba pomyliłeś, bo to jest zupełnie obcy numer. Gdzie ty dzwonisz? Ja nie mam pojęcia.
Naprawdę? No ja, ale jak to?
No to jest pomyłka na 100%.
Bo ja myślę, że do pizzerii się dodzwoniłem.
Gdzie do pizzerii? To jest prywatny telefon, prywatne mieszkanie.
O ja, no kurde. A pizzę jakieś macie tam?
No ale co jaja robicie, wiecie co, chłopaki, dajcie sobie spokój.
Ale gofry by se zjadł.
<laughs> To se kup.
Ale no właśnie dzwonię, żeby sobie kupić do pizzerii, no i odmawiacie mi.
No to na razie, tak?
Jak na razie? Gofry ze smalcem.
Bogdan, to